Od tego zadania nie będę czytał treści z tego powodu, że to zajmuje dosyć dużo czasu. Ty natomiast zatrzymaj film w tym momencie i zapoznaj się z treścią. Ja przystępuję od razu do rozwiązania. Zaczynamy od rysunku. Pręt i nitka w dwóch miejscach przymocowana do pręta. Powstaje trójkąt równoboczny. Wszystkie trzy boki mają długości L. Kąty są więc sześćdziesiąt stopni. No to tak zaznaczony kąt tutaj jest kątem trzydzieści stopni. Kulka o masie M i odległość od osi obrotu oznaczam przez R. R znajduję ze stosunku R do L to kosinus kąta alfa. Jakie siły działają na kulkę? N jeden naciąg nici górnej, N dwa naciąg nici dolnej oraz ciężar Q. Znajdę składowe tych sił. Siła N jeden ma składową w kierunku promienia R, N jeden R i kier-, drugą składową w kierunku pionowym N jeden P. Ta druga jest skierowana pionowo w górę. To samo robię z siłą N dwa. N dwa R w kierunku wzdłuż promienia i N dwa P w kierunku pionowym. Ta składowa jest skierowana pionowo w dół. Te dwie składowe N jeden R i N dwa R powodują ruch kulki po okręgu. Ich suma, suma ich wartości jest siłą dośrodkową. Siłę dośrodkową przedstawimy ostatecznie takim wzorem. Wykorzystamy ją w kolejnych wzorach. Zatem powiedziałem, że siły działające na kulkę w kierunku pionowym równoważą się. Warunek równowagi sił jest następujący. N jeden P, czyli N jeden razy sinus alfa, N jeden P do N jeden to sinus alfa, N dwa P do N dwa to sinus alfa, N dwa sinus alfa i plus Q. Te dwie siły z prawej strony działają w kierunku pionowym w dół i one równoważą się z siłą N jeden P.
Mamy rozwiązać ten układ równań. Jak to zrobisz, twoja sprawa. Ja robię w ten sposób, że wyznaczam z pierwszego N dwa, z drugiego też wyznaczam N dwa. No lewe strony są sobie równe, mogę porównać strony prawe. N jeden mamy z lewej i z prawej strony, przenoszę je jedno N jeden na drugą stronę i wyznaczam N jeden. A mając N jeden, wstawiam je tu do wzoru na N dwa, zamiast N jeden ten wzór i minus Q przez sinus alfa. Zwróć uwagę na to, że tu będzie z prawej strony jedna druga Q sinus alfa minus Q przez sinus alfa. Zostanie taki nawias. Z tych dwóch otrzymujemy minus Q przez sinus alfa. I patrząc na te dwa wzory, możemy wyraźnie stwierdzić, N jeden jest większe od N dwa. Pierwsza ulegnie zerwaniu nitka górna, bo obie części, górna nitka i dolna nitka, są identyczne. Zatem N jeden równa się N max. Tu za F D wstawiamy wzór, za R wstawiamy L cosinus alfa, dzielimy przez cosinus alfa, cosinus się upraszcza, otrzymujemy taką zależność, z której wyznaczamy poszukiwaną częstotliwość F.